Witam Was w kolejnym halloweenowym odcinku. W tajnej księdze doktora Frankensteina udało mi się odnaleźć recepturę, dzięki której stworzyłam kobietę monstrum. Jeżeli razem ze mną chcecie iść w ślady mistrza, zostańcie ze mną. No to zaczynamy. Mam już na sobie podkład, wymodelowaną twarz i przechodzimy do makijażu oczu. Przygotujcie sobie czarny, biały i srebrny cień. Ja akurat użyję cieni Inglota, ale może to być oczywiście jakakolwiek inna firma. Najpierw bazą pod cieniem użyję Paint Pota z Maka. Bazę nakładam na powiekę górną i dolną. Przechodzimy do makijażu. Najpierw biały matowy cień. Nakładam na centralną część oka. Teraz czarny matowy cień. Tym cieniem podkreślamy cały zewnętrzny kącik oraz wewnętrzny kącik oka. Przechodzimy do srebrnego połyskującego cienia i blendujemy granicę pomiędzy czarnym a białym cieniem. Teraz mieszam ciemniejszy szary z czarnym i jeszcze raz dokładnie rozcieram wszystkie granice. Ma być takie, wiecie, przydymione delikatnie oko. O, coś takiego. Teraz czarnym eyelinerem. Ja akurat użyję Precision Ink Eyeliner od Pierre René. Rysujemy kreseczkę. I pora wytuszować rzęsy. Używam tuszu Lash Creator od Pierre René. Czarny wodoodporny eyeliner. Ja użyję eyelinera Rimmela. Nakładamy ten eyeliner na linię wodną oka. Następnie łapię za cieniutki pędzelek i czarnym cieniem wyrysowuję brwi.
Teraz czarną farbką, jest to farba Kryolanu Supracolor, wypełniam usta. I nakładam jeszcze na koniec czarny cień, aby utrzymać farbę na miejscu. Możecie użyć do makijażu ust czarnej pomadki, jeżeli taką macie, lub wodoodpornego eyelinera, wtedy będziecie się cieszyć bardzo długo tymi ustami i możecie spokojnie pić i jeść, jeżeli idziecie na jakąś imprezę. Jak na razie to tyle z takiego normalnego makijażu, powiedzmy normalnego. Teraz przechodzimy do konkretów. Wyrysowuję sobie delikatnie ten kształt, gdzie ta twarz ma się tak jakby odciąć, ma być zupełnie inna. Teraz tą wyrysowaną część twarzy pokrywam zieloną farbką, a dokładniej, żeby stworzyć taki bardzo zielony, ale taki trupi wygląd tej części twarzy, jakby zgniły. Używam kamuflażu, jest to wieżyczka firmy Glazer Visage, ten ostatni zielony korektor, w zasadzie kamuflaż, więc mam pewność, że będzie intensywny kolor. Teraz dużym pędzelkiem i cieniem, ja również użyję cienia Glazer. Jest to taki miętowy kolor. Tym cieniem pokrywam farbę, ale robię to tak jakby tylko gdzieniegdzie, rzucając cienie. Aby te kolory nie były aż tak bardzo zielone, pomieszam jeszcze szare odcienie i również delikatnie przybrudzę tą zieleń. Teraz wracam do pędzelków, jakimi wcześniej wykonywałam makijaż oczu i poprawiam cały makijaż. Teraz szarym cieniem podkreślam tą granicę tutaj wyrysowaną.
I przechodzimy już do tej hardkorowej części charakteryzacji. Potrzebny będzie klej Mastix firmy Kryolan i miękki plastik, którym wykonam ranę. Najpierw nakładam klej Mastix na złączenie. I na ten klej przyklejam teraz cieniutki paseczek miękkiego plastiku. Granice tego rozcięcia są już gotowe, są roztarte, ale trzeba jeszcze ładnie tutaj zatuszować tą część, aby bardziej stopiła się ze skórą. Dlatego wracam do kamuflaży, do wieżyczki firmy Glazel i bardziej neutralnymi, naturalnymi kolorami pokrywam tą część. A teraz czas, żeby się skaleczyć. Za pomocą jakiegoś ostrego narzędzia, oczywiście nie za bardzo ostrego, nie bierzcie tego do siebie. Ja użyję wsówki, po prostu wsówki i rozcinam sobie moje czoło. Robię ranę. Robię również zszycia, czyli przecinam ranę. Przechodzę do eyelinera, tego samego, jakim rysowałam kreski i wypełniam całą szczelinę. Teraz czas dodać odrobinę realizmu i tak jakby naciągnąć skórę przy tych szwach ze strony tej bardziej naturalnej. Musimy to zrobić odcieniami brązu, troszkę bordowego, czerwonego. Coś mi tutaj przykleiło. O, okej. A z tej strony oczywiście użyć zielonego. Łączę ze sobą dowolne jakieś brązowe cienie.
I teraz szarym cieniem robię to samo z drugiej strony. Skoro już jesteśmy przy takich detalach, szarym cieniem łączę z takim srebrnym, rysuję śrubkę. Czarnym cieniem nadaję takiego efektu 3D i czarnym eyelinerem poprawiam te kontury. Możemy dorysować jeszcze jedną tutaj. Teraz czas na odrobinę krwi. Krew, sztuczna krew oczywiście, ciemna z firmy Kryolan. Nakładam ją za pomocą patyczka do uszu. I ostatnie już szczegóły. Białą farbą, jest to farba również firmy Kryolan, Supracolor. Akcentuję i dodaję refleksów oraz dokładam odrobinę na szwy. Na chwilę Was opuszczę, aby założyć sobie soczewkę i za momencik do Was wracam. <laughs> Jak ja lubię efekt soczewek. Robią po prostu całą robotę. Gdyby nie soczewki, to nie byłoby aż takiego efektu, więc po prostu uwielbiam. Teraz czas na kolejny charakterystyczny element tej charakteryzacji, czyli musimy ufarbować sobie włosy. Tą samą białą farbą charakteryzatorską firmy Kryolan rysuję sobie paski. Będzie to ciężko zmyć oczywiście, ale co tam, raz się żyje. A teraz czarna farba.
I jak Wam się podoba efekt końcowy? Myślę, że jest to fajna propozycja na imprezy dla każdej kobiety. Przebranie jest bardzo łatwe, bo wystarczy założyć jakiś biały kitel. Ja tutaj mam jakąś opaskę z butów, nie wiem, co to ma być, ale jakiś skórzany pasek. No i charakteryzacja. Można być pół piękną, seksowną kobietą, a drugą po przejściach. <laughs> Więc jeżeli podoba Wam się taka charakteryzacja, kciuki w górę, będzie mi bardzo miło. Wszystkie informacje odnośnie użytych produktów do tej charakteryzacji znajdziecie oczywiście w opisie pod spodem. Zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ bardzo często będą pojawiać się takie właśnie propozycje halloweenowych stylizacji i charakteryzacji. A na dzisiaj to już by było na tyle. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!